Pytania ogólne czy w konstrukcji to be going to tworzymy, przestawiając na początek zdania czasownik posiłkowy to be w odpowiedniej formie. Na przykład Are you going to clean the flat? Gdy chcemy zadać szczegółowe pytanie, zdanie zaczynamy od odpowiedniego zaimka pytającego. Na przykład What are you going to do in the evening?
Przeczytaj poniższą notatkę na temat mówienia o teraźniejszych nawykach i zwyczajach.
Do mówienia o obecnych nawykach i zwyczajach najczęściej używa się czasu.
Present simple. He always smokes cigarettes. She goes to the cinema every day.
W podobnym celu można także użyć wyrazu.
Will.
Podkreśla się wówczas przewidywalną cechę.
Goods will usually be dispatched within forty-eight hours. My daughter won't usually start a fight.
W celu dokonania krytyki czyjegoś nawyku używa się czasu ze słowem.
Present continuous.
Always.
He's always drinking and having fun with his friends.
Sporadycznie jednak tę formę wykorzystuje się w pozytywnym kontekście. Innym zwrotem wykorzystywanym do krytyki czyjegoś zachowania jest, po którym następuje czasownik z końcówką.
Keep. Ing. She keeps watching her soaps on T V.